Tak. dwa zero dwa dwa Adamant Label Z P S. Aha. Skrada się postać, taka zgubiona, leży na ziemi, bełkot niemowa. Możesz tu dostać, zyskać tu więcej, możesz tu zostać. Oddaj mu serce, pióro i spłonie, pali się wszędzie, łajba ci tonie, płyniesz okrętem, który poniesie gdzie tylko zechcesz, który poniesie tam i tu cię będzie. Zawsze pilnował, niemu obojętne, ty to kapitan na tym okręcie, ty jesteś panem swojego życia, ale tym razem on już tu odlicza i cię pilnuje, zawsze bezpiecznie. U niego leży ziom twoje serce, on to nie wierzy, to co z nim tu będzie, nie ma potrzeby, trzyma go za ręce, prowadzi prosto cię na zakręcie, skraca ci drogę, to nie jest wieczne. Wszystko się kończy, nie wierzenie, to co się toczy, marne skończenie. Wszystko zależy, ziomek, od ciebie. My priorytety dajemy nadzieję i wybijemy na szczyty, nie ziemię. Nadal żyjemy, damy tu wrażenie, że pokolenie, którego słuchasz, banie rozjebie, więcej nie szuka niczego ziomek, ma już to fuka. Naćpany sportem, muzyka rusza. Jeden to kocha, drugi szanuje, trzeci ma focha, na niego pluje. Za to co robię, nie ma, że żałuje. Za to co robią, są wbijane chuje. Ha ha ha. Ta. Jak to idzie? Wisi nad tobą? Czego się boisz? Teraz za późno, to po co to robisz? Jakoś tak? Czekaj. Jeszcze raz. Wisi nad tobą? Czego się boisz? Teraz za późno? To po co to robisz? Wisi nad tobą, czego się boisz? Teraz za późno, to po co to robisz? Skoro mówili, że nie ma tej drogi, szedłeś na skróty, teraz się boli. Do celu po trupach, nie ma tej mowy. Czego tu szukasz? Przez chwilę pomyśl, może się uda i się uwolnisz. Do życia zabiera czas jak komornik. Znowu tu puka, kolejny rocznik. Na autotunach, weź no dorośnij. Pokażę kumasz, puszczaj to w głośnik. Wiem, że cię rusza, po to się to robi. Morda to słucha i dalej nosi. Widzi, że sztuka i to bez roślin. Tworzy on szuka, chuja do mordy, bo go to boli. Trochę się rozwiń, idzie kostucha i cię utopi. Nic go nie rusza, nawet te kłody, które podrzuca sam se pod nogi, bo nie przeskoczy, jak wie, że już to robi. Wiara gwarancją każdego sukcesu, wiara gwarancją twojego progresu. Więcej odwagi, ziom, jak najmniej stresu. I lecisz po swoje, bez kurew i śmiechu. Za plecami ziom. A, a, za plecami ziom. A, a, ta. Za plecami ziom.